Cześć, hello! W dzisiejszym odcinku chciałabym pokazać, jak wbić poziom na blockstarplanet, więc zaczynamy. Będzie ogólnie parę sposobów, bo nie chce mi się liczyć ile, ale po prostu będzie sposobów parę. Nie wiem, że się powtarzam, ale no. <clears throat> Więc tak. Um, dokładnie to nadal nie wiem ile sposobów, najwyżej przy montowaniu się to ogarnie jakoś. Więc no. Ale ogólnie już przechodzimy do odcinka, więc tak, wchodzimy sobie w buduj, część Blockstar Świat lub prefabrykat. Nie, i wtedy piszcie do youtubera, żeby ocenił, oceniła y, wasz świat, mm, czy jest Blockstar, czy prefabrykat. Jak tego użyje, albo mu się mega, jej mu się mega spodoba, mm, to może to nawet użyć i polecić swoim widzom. A takie <laughs> rzeczy, tak szczerze, dają troszeczkę expa, nawet troszeczkę dużo. Jak macie V I P-a, to oczywiście więcej, ale no. Kolejnym sposobem jest granie w bitwy. Bitw... <laughs> Bitwy trwają y, mało, znaczy <laughs> bitwy nie trwają długo, trwają trzy minuty, jakby mało osób w to gra i idzie po prostu być na wysokim poziomie. Ale jakby ja nie potrafię w bitwy i, i, <laughs> i no, dlatego mi nie wyjdzie granie w bitwy oczywiście. Ale no, na moim przykładzie akurat nie zobaczycie, jak wyglądają, jak po prostu jest dużo punktów na tej bitwie. Bo jakby nawet na początku nie potrafię ani jednej osoby zabić, więc smutek. Ale ja po prostu nie jestem stworzona do bitw, więc no.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
Ja jakby tak, tutaj dograłam dźwięk podczas montażu, bo nie zauważyłam tego wcześniej, że mi się dźwięk jakby nie, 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 nie zrobił tutaj na tej bitwie, dlatego mi się przyspieszyło tempo też podczas tego montażu i tam było yy, prawie trzysta punktów i tysiąc expa miałam, dlatego <laughs> jakby przepraszam, że tego nie było po prostu widać na tym, na filmie, dlatego ja to teraz podczas montażu to dodaję. <clears throat> Okej, następnym sposobem jest po prostu granie w parkury albo sekundówki. Yy, polecam grać takie parkury, co nie są już w topce, a były w topce około mm, tydzień, <laughs> trzy dni temu. Yy, cztery dni temu, nie wiem, coś tak pięć, nie wiem, coś, ten, coś ten stylu, teraz akurat podaję randomowe liczby, ale no, jakby ja w parkury też nie potrafię, dlatego będzie, <laughs> będzie po prostu to widać teraz, jak parę razy to będę robić, jak mi się to nie uda mm, podczas nagrywki, to co spróbuję bez nagrywania zrobić, jak mi się to wtedy też nie uda, to wyjdę z parkura, wejdę na inny i po prostu zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj się zdenerwowałam. I no, wchodzę teraz na inny. Nie wiem jak jeszcze, ale jakby ja polecam jeszcze niemożliwy i szalony. Teraz wybrałam niemożliwy, bo nie wiem, czy to widać. Czy to było widać, ale wybrałam niemożliwe. Więc tak, jeśli tego mi się też nie uda zrobić, bo już to też robię troszeczkę, to sekundówkę biorę teraz. Mm, jakąś od Mixona albo od kogoś innego, nie wiem. E, sekundówki są zazwyczaj mm, trudne, bo szalonych y, rzadko widzę. Tylko tu wybieram akurat taką pierwszą, lepszą. Jeśli tego mi się nie uda, to ogłaszam, że oficjalnie jestem nobem mm, w T T. Więc tak, udało mi się i, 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 i przechodzimy teraz do następnego sposobu. Ale jeszcze tak, to dało tysiąc dwieście expa, jakby w moim przypadku to nie jest za dużo. Yy, a jeszcze tak, bo zapomniałam chyba dodać na początku nagrywania, że polecam misję V I P a po prostu jeszcze na początku. Yy, bo to też będzie dawało więcej. I tak, następnym sposobem jest granie w Stwórz i Oceń. Jakby ja teraz akurat wam tego nie pokażę, bo stworzyłam Blockstar, a nie mogę, a grałam już raz dzisiaj, dlatego jakby mogę dopiero za pięć godzin, a nie chce mi się tego robić. Więc, ale to też daje dużo, jak nie zrobicie ani jednej pomyłki, to też da dużo, chociaż jak zrobicie tam pomyłki, to, to w sumie też daje. Po sześćset? Więc no. Dobra, yy, następnym sposobem jest robienie misji. <clears throat> Czemu misji? Bo misje dają y, monetki i expa.
Dają trzy tysiące, cztery, nawet pięć czasami, tysiąc. Jakby ja akurat mam takie dwa po pięćdziesiąt, bo ja tego nie robiłam, ale no.
I heard you had a couple boyfriends.
Hmm. Kolejnym sposobem jest, no, jak pokazuję tutaj bitwę po no.
I heard you're hated by your girlfriend.
Znaczy jakie bitwy, y, misja.
All the guys want you
Nie wiem, co ja mam z tymi bitwami. Ale tak teraz jakby to powiem, bo chyba tego na odcinku nie pokazywałam, albo o tym zapomniałam, dlatego to też dodaję podczas montowania, że polecam też wchodzić na czaty, na masowe wagony i nie wiem, trawę czasami też piszę, bo to jest jednak ten, ten. Akurat teraz nie weszłam, bo się muszę streszczać i no. Ale tak, następny sposób jest po prostu taki, taki wiadomości, jeśli nie pomożesz w levelu, z góry dzięki i nie zmuszam, więc no, jeśli wam się podobało, to jakby tak, tutaj też dodaję dźwięk, muszę to być trochę ciszej, bo no, ale tak. Tutaj dodaję dźwięk, więc jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!